cztery tysiące złotych w postaci tego pięknego kałacha Fire Serpent. Iście legendarny skin, nieprawdaż? Możesz go mieć za jedyne trzydzieści złotych wpłacone na C S G O Skinsa z kodem fijako. Oczywiście im wpłata większa, tym twoje szanse rosną. Powodzenia! Siemano, dzisiaj będzie ciekawie, gdyż iż ponieważ dostaliśmy nowe skrzynki. Proszę Państwa, event świąteczny trwa. Oczywiście na C S G O Skinsie i mamy trzy nowe cuda. Zaczniemy sobie od najtańszego, na spokojnie, ale lipy nie ma. Do trafienia Emerald, Ruby. Ej, to może być naprawdę mocno na Jesterze. Tak teraz patrzysz, no wiadomo, normalne otwarcie też jest szansa, no ale to jest szansa pokroju zero przecinek zero jedenaście procent, zero przecinek zero zero osiem procent, więc czajcie, o co chodzi, no nie? Czajcie, że mogą być lekkie schody, żeby to trafić. Trafiam dwa razy A W P Atheris, na którą było dziesięć procent, no nieźle. tysiąc złotych kosztuje takie otwarcie na Jesterze i mamy... O kuźwa, Redline'a, daj chociaż tego Redline'a, tego Blood Spoeta. Ja pierdziel, będzie dwadzieścia złotych kosztowało. siedem złotych, no hit. dziewięćset sześćdziesiąt pięć złotych na minus, ale okej, mamy Overtake i Devil Glovesy, no wolałbym zdecydowanie te slingshoty, no ale pięćset złotych? Dużo punktów, bo czterdzieści pięć koła punktów eventowych, za to wiadomo coś będzie. Drugi raz pod rząd te same rękawice, one mogą być w jakimś lepszym stanie. Minimal Wear by zwróciły skrzynkę. No dobra, ostatni raz to otwieram, bo ta skrzynia póki co coś średnio siada. Być może na batelce, dobra, nie chcę nawet na to patrzeć. E, Santa Case. No dobra, tutaj też mamy Vice'y do trafienia. Doppler Face cztery, M dziewięć oczywiście. No grubo, w ogóle fajny ten design, ten taki świąteczny, zimowy, coś takiego. Bardzo fajnie, dobra, dajcie to od razu na Jesterze. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. tysiąc złotych. tysiąc dziewięćdziesiąt nawet złotych. O kuźwa, Tec dziewięć Avalanche. Jasny gwincior. No dobra, była taka sama szansa, oczywiście jakby ktoś nie ogarniał. Jester to jest taki tryb, że, e, mamy tyle samo szans na każdy przedmiot, a trafiamy totalne gówno. Otwieram to po raz ostatni, do trzech razy sztuka, jak nie odda, to naprawdę będzie, będzie niesympatycznie. Bo na początku... O kuźwa. No to jest turbo niesympatycznie. Blazer Case. Trzy koła na Jesterze. Zobaczmy na buście. dwieście pięćdziesiąt dwa złote. Dwukrotnie większa szansa na Skeletona, na Negeva, na M dziewięć. Trafiamy U S P K Cortexa. Całe szczęście, że to nie był Jester, za którego daliśmy trzy koła, tylko dwieście pięćdziesiąt, ale still, no to jest dziesięciokrotna. No dzisiaj coś nie idzie. No dzisiaj po prostu coś tak nie papu, ale no może bitwy. Może to jest dzień na bitwy po prostu jako tako. Będzie trzeba coś tutaj się zaraz pozbyć niektórych, niektórych to punktów, więc ja już przechodzę na event, bo coś takie otwieranie, no dzisiaj po prostu nie oddaję. Mamy sto trzydzieści tysięcy, więc odbiorę sobie dwa razy po pięćdziesiąt i raz trzydzieści koła. dwieście pięćdziesiąt złotych to jest całkowicie quality drop, no ten to już nie do końca, ale ten, ten za dwieście pięćdziesiąt to było coś. siedemdziesiąt złotych za trzydzieści koła, okej, fajno, fajno. To sobie sprzedamy. O kuźwa, zostało tylko ta Ruby.
No nie chcę, ale muszę. Nie chcę, ale muszę. No to jest dramat totalny, co się dzisiaj dzieje. No to skoro tak, to sobie pozwoliłem może na jedną taką skrzyneczkę. Za trzy tysiące siedemset. Proszę, oddaj. O kuźwa, Neon Rider. Neon Rider, ma gdzie są jakieś jaja dzisiaj? Ej, no te skrzyneczki, no wleciały potężnie na bit, wleciały niesamowicie. Nie no, Neon Rider są jakieś jaja. Dobra, dajcie mi battle, bo tutaj zaraz coś nie zaświruję chyba. O kuźwa, no nieźle, no nieźle. Dobra, pierwsza ta skrzynia to była ta. Co tysiaka, dajmy takie dwie. Potem mamy tego Santę, dajmy takie trzy. I tutaj potem mamy tego Ble... Blazidira. Okej. Dajmy dwie. tysiąc, dwanaście tysięcy złotych. Trzech graczy. Wez-, wezmę odpalę standarda, ale zobaczę, czy to ma rację bytu. Przegrany ostatnio underdog, wygrany standard. No chyba bardziej tu śmierdzi underdogiem, tak szczerze. No ale dobra. Ja da, i tak dam radę. Ja i tak kuźwa trafię. Chociaż jak na klasyku i tak trafię coś powolnego, można boleć na czterech graczy. Ale spokojnie, dwanaście pięćset, fajnie jakby z tej batli były z trzydzieści koła, trzy dychy, byłoby naprawdę, naprawdę miło. Kraken, Snack Attack i Cyrex lecą tutaj. Okej, mamy Rubiego. Mamy Rubiego za pięć tysięcy siedemset. Tu jeszcze się może wiele wydarzyć, więc jeszcze tutaj, y, nie będziemy otwierali szampana, ale jest naprawdę w porządku. Tak jak mówiłem, fajnie, żeby z tej batli było trzydzieści koła mniej więcej, więc liczę, że coś tu jeszcze się podzieje. Ale ci totalnie, totalnie słabo, no. Dzisiaj naprawdę jakiś niefart. Niefart, no w sensie, no okej, no nie będę mówił, no poleciał Ruby, więc no nie będę mówił, że niefart, no ale jeżeli tutaj nic nie poleci jeszcze, to nie ma mowy, że tutaj nawet nam się to zwróci. Jest skeleton, on niech chyba przebije swoją drogą, no właśnie, sześć tysięcy siedemset, no to tyle było z mojego szczęścia. tysiąc złotych różnicy, to jeszcze by się dało zrobić. Rękawice, okej, te rękawice miały potencjał, gdyby on nie trafił tych shadowów, no i szesnaście koła, ej, słabo, naprawdę kuźwa słabo, nie będę ukrywał. Underdog też by tutaj nie pomógł, więc dajmy jeszcze raz szansę, no być może się uda. Ja pozwolę sobie tutaj dać jednego bota, dodam sobie Rosso, bo jakoś tak mam zaufanie, że on tutaj coś zaprezentuje swoją personą. Tymczasem przypominam Ci, przyjacielu, że możesz sobie kliknąć w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności i wpisać kodzik fijako, który daje Ci dziesięć procent bonus do doładowania i oczywiście, y, dwa złote i dziesięć groszy na start. Przypominam, że trwają dwa rozdania, jeden na Fire Serpenta, drugi na Gut Knife'a. Jeżeli sobie wpłacisz dychę, bierzesz udział na Gut Knife'a, a jeżeli wpłacisz trzy dychy, bierzesz udział i na Fire Serpenta, i na Gut Knife'a. Więc tak to wygląda, gra tylko, oso-, tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, no innej opcji nie ma, w związku z czym jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, to możesz się tutaj zainteresować, do niczego oczywiście nie namawiam, ale żebyś to wiedział. O kuźwa, Wajsy. Wajsy za dwa sześćset, bo Battle Scardy, więc jeszcze jest światełko w tunelu, że tutaj się Emiliego uda pobić. No gdybym poleciał jakiś Factory New, byłoby totalnie inaczej. Overprinty za tysiąc sześćset, gonimy, gonimy. pięć stów różnicy na tych skrzynkach to nie jest zbyt wiele, no ale jak leci takie gówno, no to kurde, no może być ciężko pomimo wszystko. Więc byłoby milusio, no szkoda, że ten, e, Miol nie, nie poleciał, ten Negev. Byłoby sympatycznie. Ostatnia skrzynia, no tutaj musiałoby się coś zdarzyć. Jest skeleton, jest kukry, zgarnę to, ale... siedemnaście koła? No szału nie mam. Dobra, mm, póki co sobie jeszcze tego nie sprzedaję. Wezmę sobie, zrobię coś na szarku i weźmy tą, tą nową skrzynię jakoś spróbujmy okiełznać, tylko że no właśnie na szarku.
trzy sześćset, zrobimy sobie tak, dwadzieścia dwa koła, prawie że all-in, szar na trzy osoby. I teraz miejmy nadzieję, że tutaj będzie leciało. A tu może lecieć, tak? To umówmy się, są właśnie kar-, Karambit Ruby za trzydzieści sześć koła. No jeden taki nam jeszcze sytuacji nie uratuje, ale dwa tak jakby poleciały, no to już jest totalnie inna gadka. Mamy sześć skrzynek, trzy osoby, czyli w sumie osiemnaście otwarć. Ja tutaj naprawdę wierzę, że to by się mogło wydarzyć. Leci pierwszy. Leci pierwszy, jest naprawdę dobry omen. To jest naprawdę dobry omen, tylko żeby w te, przez te pięć skrzynek coś jeszcze się wydarzyło. Żeby to nie było na tyle. Jest Mjolnir, okej, Mjolnir za dwanaście koła. I teraz już jesteśmy chyba na proficie z tej... But nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Mamy M dziewięć i Hot Roda. No teraz mi się wydaje, że już tutaj proficik zahaczamy. Zahaczamy chyba proficik, tak, teraz już zdecydowanie wchodzimy na profit. Jeszcze dorzucony Skeleton i Kukri. Zawsze to miło, zawsze to przyjemnie i teraz już kosimy profit. Jeszcze dwie skrzynie. Zobaczmy, leci kolejny Ruby. Kuźwa, no to tym szerkiem rozjechałem teraz. Tym szerkiem jest system rozwalony teraz. siedemdziesiąt osiem tu będzie ponad sto koła w tej batli, z tego co widzę. Jeszcze X-Ray jakiś, do, jakiś dobry. Field Tested za trzy sześćset. W porządku i trzydzieści siedem koła, czyli piętnaście koła na plus. Z bitwy na szarku. No te bitwy na szarku, jak się umie zrobić, jak się dobrze to robi, no naprawdę potrafią. Naprawdę to jest moc. Blokuję sobie Karambita, blokuję sobie tego Mjolnira, blokuję sobie M dziewięć, Skeletona również. E, czy coś jeszcze? Te, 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 te chcę sobie zablokować? Chcę sobie zablokować, bo tutaj nie potrzebuję aż tyle mieć. E, tak, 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 tak. Kukriaczy też mógłbym sobie zablokować może, co? Tego Hot Roda i, i kukriaczy może sobie zablokuję. Zablokuję. Dokładnie tak. siedem dwieście sprzedaję, to zostają naprawdę mocne skiny. No dzisiaj, pomimo że zapowiadało się nieciekawie, jakiś tam profit się zapowiada. Jeszcze byśmy sobie walnęli może underdoga, co? Jeszcze myślę, że tutaj underdog mógłby wlecieć. Ech, tylko co, znowu na tej najdroższej byśmy próbowali? trzy sześćset, no możemy dwie takie zrobić, co? Dwie i underdog. Na czterech. No liczę, że komuś by poleciał Karambit, komuś by poleciał Skeleton. Może się to uda. Jeszcze Mjolnir jakby poleciał, byłoby wręcz picobello idealnie. Emily, Rosso oraz Michael naszymi oponentami. siedem tysięcy trzysta taka batla. No fajnie, że tutaj zwycięzca wyszedł jakoś porządnie. Okej, zaczynamy nie najgorzej. Neon Revolution. Jeszcze by się, jeszcze by się dało to zrobić. Tylko żeby Rosso i Michael coś trafili i żebym ja nic nie trafił, no ja trafiam Hot Roda, więc G G's. Ale leci Karambit. Kuźwa, to będzie mocna wygrana. czterdzieści pięć koła z bitwy za siedem. Ja widzę w tym potential. Ja widzę w tym potential, więc sprzedam sobie tego Karambita. Mamy dychę, więc tutaj jest y, kilka, kilka szans. Zrobimy jeszcze raz ją skopiujemy. Skopiujemy. No i a nóż. A nóż będzie nóż. Fajnie jakby to był taki czerwony nóż, taki troszeczkę zakrzywiony, taki troszeczkę karambit, taki troszeczkę rubin. Na to celujemy Adrian, Rosso oraz Alex. Przeciwnikami naszymi. No i błagam, no i błagam, no i proszę, żeby coś tutaj się wydarzyło ciekawego, trafiamy. Okej, jest Ruby na samym starcie, błagam. Adrian i Alex muszą, Adrian i Alex muszą trafić. Po kukriaczu czy czymś takim. No i gówno, no X-Ray poleci do Rosso, no. Szkoda, szkoda, że tak to się potoczyło. czterdzieści koła, no te bitwy są naprawdę mocne. Więc ja tutaj, jak widzicie, naprawdę wierzę, że coś tutaj się może jeszcze wydarzyć, coś tutaj się może jeszcze udać. Sprzedamy sobie jeszcze to i to. Na wszelki wypadek, tak? Jakby ta jedna się tutaj zakończyła niepowodzeniem, nawet są bitwy na czterech graczy, rozumiecie, o co chodzi, tak? To nie są tanie rzeczy, nie ma lipy, nie ma wiochy, tak?
Józef Montana. Józef Montana dołącza sobie do Underdoga na cztery osoby za siedem tysięcy czterysta. No nieźle. No to niezły Józek. No ale zobaczmy, czy Józek nam tutaj coś zaprezentuje? O kuźwa, ale dramat. No to wylew potężny. Ja mam za pięćset złotych skina i to jest najlepszy, więc no ogólnie nieciekawie. Nie chcę tego zgarnąć. Błagam, żebym tego nie zgarnął. Błagam, nie chcę. tysiąc pięćset. No to Józek chyba ma dość. To chyba z Józkiem już się raczej nie zobaczymy tutaj, nie przetniemy się na łączach. No ale gdyby Józek widział, co się działo wcześniej, no to by trochę może jednak inaczej na to popatrzył. Adrian, Alex and Michael. I zobaczmy, co tutaj będzie. No te dwa karambity tutaj kuszą. Mjolnir tutaj, no zdecydowanie to jest coś, co byśmy chcieli zobaczyć. Rękawica Imperial Plate u mnie za tysiąc dwieście. Czy to nam przekreśla od razu? Tak, przekreśla zdecydowanie. Dobra, mamy znowu dużo punktów. sześćset tysięcy, w ogóle całkowicie inaczej teraz te punkty się zdobywa. Wcześniej to sześćset tysięcy to było w ogóle nie do zdobycia. A teraz można też sto tysięcy wymieniać, pamiętajcie o tym. pięćset złotych? A te punkty wiadomo zdobywane są jak po prostu sobie otwieracie, gracie i tak dalej. I tak to półtora koła mi się udało przyfarmić na tych punktach. Więc naprawdę milusio. dwieście dwadzieścia sprzedaję sobie oczywiście jeszcze cashbacki. No i co, no trzeba tu jeszcze dokonać takiego poświęcenia. Takiego i takiego, ale liczę, że wrócimy z karambitem. Liczę, że wrócimy tutaj z karambitem. Proszę. Skopiemy na trzy, no, no dobra, nie, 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 nie będziemy się cofać, tak? Idziemy za ciosem i idziemy dalej oczywiście. A już szereg tak mocno oddał, już można było wy-, wyjść, odejść od stołu, cieszyć się zwycięstwem. No ale ja chcę tutaj coś jeszcze, tak? Ja to jestem yy, ambitny albo chciwy, ocencie sobie sami. Tak czy siak, no X-ray na samym starcie, no i dupa. Ale Mjolnir u Alexa, czekajcie w sumie, może nie aż taka dupa. Może nie aż taka dupa, tylko jakby Rosso, Rosso z M dziewięć, Michael, Michael będzie naszym oponentem, no i kuźwa, czterdzieści złotych. Ajajaj, w ogóle dwa Mjolniry tu poleciały, kuźwa, nie zauważyłem tego. No to, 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 to potężnie, to potężnie. No skeleton, no ja nie wiem, czy chcę tego Mjolnira sprzedawać. Dobra, sprzedaję wszystko, trudno. Trudno się mówi. dwadzieścia jeden koła. No w ostatnim czasie, jak pewnie widzieliście, a widzieliście, no nie idzie. No nie idzie, po prostu nie idzie trafić, no kuźwa, nie da się, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, jakoś w ostatnim czasie moja pasa została przerwana, już było tak dobrze, już było E Q za sto, za dwieście chyba nawet się udało w pewnym momencie zarobić. A teraz, no widzicie, co się dzieje. Są szczęściarze, co trafiają emeraldy, co trafiają gangniry, no ale nie zawsze trafiać te najlepsze przedmioty, no trzeba sobie z tego zdać sprawę. Jeżeli ja to zgarnę i zgarnę to jakieś totalne gówno za trzysta złotych, no dobra, nawet się nie muszę tego obawiać. Ostatnia szansa. Last chance. Jak teraz się nie uda, no to jest dupa potężna, nie? To przerwnąłem potężnie dzisiaj. Proszę, błagam. Naprawdę, kuźwa, błagam. Hot rody, no to to już będzie G G's. To już będzie G G's. No nie ma takiej opcji, żeby i Samuel Alex coś trafili potężnego i żeby Michael jeszcze coś trafił. No ja stawię skeletona. Ja walę, no dobra, na szczęście się trochę tych punktów nafarmiło. Więc no spróbujmy, tak? Okej. Ej, to był całkowicie quality drop.
A co, tu ja dziesięć tysięcy wymieniam i tak poleciało. Aha! No to, to był zarąbisty drop, nie oszukujmy się. No i dzięki temu stać nas na jeszcze jedno. Mamy przegrane dwa, cztery, sześć, siedem, ósma bitwa pod rząd. Ja wiem, że na cztery gracz, ale statystycznie rzecz ujmując, czysto statystycznie już powinienem dwie takowe zgarnąć, tak? No ale wiadomo, statystyka statystyką, a życie życiem. Emily, Rosso i Adrian, proszę. Proszę, naprawdę. siedem tysięcy czterysta. Okej, Hot Rod, zaczynamy w miarę nie najgorzej. Emily na prowadzeniu się wszystko jeszcze może zmienić. To jest ostatnia batla. No nie ma szans. No nie ma kuźwa szans. No dzisiaj jest wylew stulecia, nie? Cóż ci mogę, przyjacielu, powiedzieć, no. Nie zawsze trafiać te najlepsze przedmioty. No jeszcze te punkty na szczęście. No tak niewiele zabrakło. Odbierzemy sobie flipa, odbierzemy sobie A W P. Rękawice. Kurczę, ale czapa, no. A tak dobrze już szło, naprawdę. dwa tysiące trzysta. trzy tysiące trzysta, no. No za... No nie, nie widzę tego tak szczerze. No kurczę, dwa tysiące hand cannon, nie? Handgun nawet, nie hand cannon. Hand cannon to, to, to do Digla jest. Ja pierdzielę, no. Daj te wajsy. Cool minty, czwarty najlepszy drop. Chociaż tyle. Ile to będzie? tysiąc sześćset, no. Szału nie ma, szału nie ma. No proszę, dajże tego Emeralda za piątkę. Albo tego Rubiego za piątkę. No nie, taka, taka gównianego. No dzisiaj serio. Dawno tak nie przewaliłem, nie? Naprawdę, kuźwa, dawno tak nie przewaliłem. No to już nie ma, nie ma co ratować tak trochę. Tak trochę bardzo nawet. osiem osiem siedem, to starczy? Mhm, rozumiem. Butterfly, proszę. Traitor, dobra widzę, no nie, no nie siada, no po prostu nie siada, co tu dużo mówić, nie zawsze wygrywać najlepsze przedmioty. Pamiętajcie o rozdaniach, o kodzie Fijako i widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się, strzała!